Cześć, to ja, Maria. Dzisiaj zbudowaliśmy fałszywą szkołę tylko po to, żeby znaleźć najgorszego nauczyciela. Witamy w prywatnej szkole Miau. Miau. Patrzcie na te złe opinie o tej nauczycielce. Obcięła mi włosy, bo nie napisałam testu? Co?
Może to tylko żart, nauczyciele nie mogą tak robić. Nie ma mowy, żeby była aż tak surowa, prawda? To tylko żart.
Subskrybujcie mój kanał, żeby jako pierwsi zobaczyć moje ciekawe filmy. Wow, tu jest mnóstwo złych opinii na jej temat.
A co jeśli to naprawdę okropna nauczycielka? Musimy to sprawdzić. To wiedźma. Musimy ją sprawdzić. Dobry pomysł. Najlepszy.
Ta kamerka tutaj też nagrywa. Ustawiłam dwie ukryte kamery w tym pokoju, a jedną włożę do piórnika.
Lepiej uważaj, żeby tego nie zobaczyła.
Okej, Stanley, Mike, wiecie co robić?
Wystawmy ją na test.
I wtedy przekażemy wszystkie dowody Departamentowi Edukacji, a ona straci licencję.
Hehe, sprawimy, że ją zwolnią. Zwolnić ją, zwolnić ją, zwolnić ją, zwolnić ją. Najważniejsze nie przesadzić. No tak. Obejrzyjcie do końca, żeby zobaczyć, jak nauczycielka zdaje nasze ekstremalne testy.
Zaraz zadzwoni dzwonek.
Napiszcie komentarz o waszych najsurowszych nauczycielach, a my je na pewno przeczytamy.
Eksperyment się rozpoczyna. Witajcie, dzieci. Nazywam się Pani Martello. Mam nadzieję, że wszyscy zapamiętali. Tak, Pani Martello.
Tak, pani Martello.
Cisza! W mojej klasie obowiązują zasady, których wy musicie przestrzegać.
Wow, wygląda strasznie.
Nie rozmawiaj, nie ściągaj, nie jedz na lekcji i nie ruszaj się.
Jak mamy się nie ruszać?
Czy widziałeś pierwszą zasadę, czy masz problemy ze wzrokiem? Cisza! Każdy, kto złamie zasady, zostanie po lekcjach. Ona wygląda strasznie, może te opinie są prawdziwe. Ty! Twoje włosy nie spełniają zasad dobrego wyglądu, ale wiem, co z tym zrobić.
No! God, please, no! No!
Nie, nie możesz tego zrobić z moimi włosami.
Więc to prawda, obcina włosy uczniom.
To jest niedozwolone.
Co? Nie wierzę, że to zrobiła. Co?
To jest okropne, a to dopiero początek.
Nie martw się, jesteśmy z tobą.
Tematem dzisiejszej lekcji są proste równania. Wszystko tutaj jest bardzo proste. Nawet takie głupie dzieci jak wy to zrozumieją. Nauczyciele twierdzą, że wszystko jest łatwe.
Co to jest?
Kto to powiedział?
To ja, pani Martello. Nie do końca zrozumiałem temat lekcji.
Jeżeli nie zrozumiałeś, to znaczy, że nie słuchałeś. Za karę wszyscy będziecie musieli napisać test.
Co?
No. Co? Przegapiłem coś?
Ty, na końcu klasy. Nawet nie próbuj, i tak dostaniesz jedynkę.
O nie.
Jeżeli zobaczę, że ktoś tutaj oszukuje, to wszyscy poniesiecie najsurowszą karę. Zrozumiano?
O nie, najgorzej, mój długopis nie działa.
Czy mi się wydaje? Czy ja tutaj widzę jakieś ściągi?
Nie, na pewno to nic nie ma. Pisałem to sam, nie używam ściąg. Dlaczego pani to zrobiła?
Zobaczmy, co my tu mamy. O, a co to jest?
To moje siostry. Mhm. Proszę nic mu nie robić. To mój szczęśliwy miś.
Jakie to słodkie. O, już wiem. Teraz już jesteś sam. Koniec z dziecinnymi zabawkami w mojej klasie.
Twinkie! Nie, ty potworze!
O, a tak przy okazji, to też zabieram.
Mama mi je zrobiła, potrzebuję ich.
Już samo bycie w tej klasie to kara. Zapomnieliście o pierwszej zasadzie? Siedźcie cicho. Na co się gapicie? Rozwiązaliście już wszystkie zadania? Nawet nie musimy jej prowokować, to najgorsza nauczycielka. Niespodzianka, teraz lekcja geografii. Iwan, musimy coś zrobić, potrzebujemy więcej dowodów.
Robi się.
Ty w niebieskiej koszulce, co to jest?
Ocean Atlantycki.
Zgadza się, miałeś szczęście. Ty w zielonej koszulce, powiedz, co to jest?
Anglia?
Źle! To wieloryb! A może... Kto to zrobił? Czy to plac zabaw? Wszyscy wstańcie! Teraz wszyscy bądźcie cicho, albo zostaniecie ukarani. Będziecie tak stać do końca lekcji. Nie potrafisz stać? Pokażę ci jak.
Przepraszam, więcej tego nie zrobię.
Dość gadania. Czy w mojej klasie jest tablet?
W regulaminie nie było nic o tablecie.
Chyba zapomniałam dodać, że gdy widzę tablet w mojej klasie, szybko zamienia się on w to.
Co?
Co? Nie, mój tablet!
Tego już za wiele. Mam nadzieję, że nie znajdzie mojego telefonu, bo inaczej wszystkie dowody przepadną.
Lepiej go schowaj.
Niedługo wracam. Jeżeli będziecie się źle zachowywać, pożałujecie. Do zobaczenia.
Ona kompletnie oszalała.
Tak, potrzebujemy więcej dowodów. Musimy poznać jej prawdziwe oblicze.
Już zepsuła mój tablet. Potargała Twinkiego i ukradła mi lunch. <laughs> Zakleiła mnie.
Tak, i obcięła mi włosy. Potrzebujemy dowodów.
Co powiecie na to, żeby zrobić jej kawał z ołówkiem? O, to będzie ostre. Najpierw łamiemy ołówek. Teraz musimy go spiłować. Masz coś, czego mogę użyć?
Tak, mam. Gdzieś tutaj jest.
Szybko, nie mamy dużo czasu.
Teraz musimy to skleić. Mike, dasz mi klej?
No jasne. Proszę.
Dzięki.
Zobaczcie na to. Wow.
A teraz potrzebujemy sztucznej krwi. O, to powinno ją przestraszyć.
Szybko, została nam minuta do lekcji.
Kochani, oglądajcie do końca, żeby się dowiedzieć, czy zdemaskujemy tą nauczycielkę. Proszę pani. Siadaj i to szybko, nie pozwoliłam ci wstać. Mamy problem, Iwan zranił się w rękę. Co się stało z twoją ręką?
Proszę zobaczyć.
To obrzydliwe. Tu gdzieś powinna być apteczka.
Szybko, szybko.
Ech, zobaczmy, co my tu mamy. Może nie jest aż taka szalona, może pomoże Iwanowi.
On umrze. Musi się pośpieszyć.
Masz, zakryj to jakoś. To jest obrzydliwe. Czy pani nie widzi? On potrzebuje pomocy. Nie wytrzyma dłużej na tej lekcji. Ma ołówek w dłoni. Ech, spokojnie, ma drugą rękę. Da sobie radę. Ach, to tylko zadrapanie. Okej, kontynuujemy naszą lekcję. Nie powinno tak być. Jesteś najgorszą nauczycielką, niemiłą i złą.
Jesteś najgorszą nauczycielką na świecie. To prawda.
Czekaj, czekaj, czekaj. Co powiedziałaś? Pokażę ci, jak wygląda zły nauczyciel.
O, wow.
Wy, dzieciaki, nudzicie mnie. Teraz pokażę wam, czym jest zło.
Co ona robi?
Stop it. Get some help.
Nie możesz być nauczycielką. Cicho! Uwielbiam uczyć. Tak naprawdę mamy kamery w całej klasie. Patrz!
A to był tylko żart. Haha.
Przekażemy wszystkie dowody Departamentowi Edukacji, a ty stracisz licencję na zawsze. Dobrze, dzieci, wybaczcie mi. Nie chciałam.
Pani Martello, może się uspokoimy i usiądziemy.
Już za późno. Taka nauczycielka nie może uczyć dzieci.
Teraz pani nauczy się zasad.
Pierwsza zasada. Bądź miły. Druga zasada. Miej szacunek do innych. Subskrybujcie, jeżeli podobał się Wam ten odcinek.